Siemaneczko, moi drodzy, ja się nazywam Misiowaty. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie tak na spontanie, na luzie. U mnie, jakby to powiedzieć, co u mnie słychać? No, u mnie w miarę okej, w miarę możliwości jest w porządku, choć bywają dni, w których się źle czuję, czuję się nie najlepiej. No, dzisiaj jest w miarę możliwości ok, choć powiem szczerze, wczoraj wieczorem miałem po prostu taki smutek, niepokój oczywiście, źle się czułem, no ale tutaj chodzi o to, że pewna sytuacja mnie przybiła właśnie. Pokłóciłem się z koleżanką, z Klaudią, o której mogliście słyszeć w moich filmikach i tak dalej. I powiem szczerze, że no, Klaudia sama sobie jest winna temu, że się z nią pokłóciłem, bo po prostu sobie nie pozwolę, żeby mnie obrażała, że jestem taki owaki, a jeżeli ktoś mnie obraża, to znaczy nie akceptuje mojej osoby. Jeżeli ktoś mojej osoby nie akceptuje, to to jest po prostu tej osoby wina, że ją ktoś nie akceptuje i tą swoją złość próbuje wyładować na mnie na przykład, albo na innej osobie. Dlatego odciąłem się od pewnych osób ze szkoły, jak i zarówno z otoczenia mojego prywatnego. No i po prostu nie odzywam się, nie utrzymuję z tymi osobami kontaktu. Mam nowych znajomych, których bardzo serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam również Agatę, jej mamę, jej babcię. Pozdrawiam również Oliwkę, którą poznałem u mojej mamy w pracy. Także pozdrawiam Ciebie, Oliwko. I pozdrawiam też pozostałych moich znajomych na Facebooku, na Instagramie. I przepraszam Was, moi drodzy, że na YouTubie pojawiają się smutne filmiki, ale ostatnio przechodzę swój kryzys psychiczny, że tak powiem. Źle się czuję, jest mi po prostu, jakby to powiedzieć, wszystko obojętne. Relacje międzyludzkie są mi obojętne przez to, jak ludzie ostatnimi czasy mnie potraktowali. Ale powiem szczerze, że no niestety ludzie potrafią być wredni, a wymagają ode mnie kultury, żeby ich szanować i tak dalej. No dobra, mogę ich szanować, ale ja też wymagam szacunku od danych osób, żeby mnie traktowali normalnie, a nie gardzili mną, bo większość osób zdrowych gardzi osobami niepełnosprawnymi i to jest trochę nie na miejscu. Ja rozumiem, że osoba niepełnosprawna inaczej funkcjonuje, bo ja też jestem osobą niepełnosprawną i też inaczej funkcjonuję, inaczej rozumuję pewne sprawy, ale staram się być w normalnej relacji, w sensie normalnym człowiekiem, choć czasami mi to nie wychodzi, no ale cóż, każda niepełnosprawność jest inna, tak? I też powinniśmy szanować drugiego człowieka i nie gardzić osobą, która jest na przykład słaba, czy jest niepełnosprawna, czy ma inny kolor skóry, czy jest innej orientacji, tak? To też po prostu powinniśmy tolerować, akceptować osoby różnego rodzaju pokroju, ale też te osoby powinny wiedzieć, że te osoby, skoro wymagają od nas szacunku, to te osoby powinny nas szanować, tak? Każdy jest człowiekiem, każdy ma uczucia, każdy ma wady, zalety. Ja też mam wady i zalety i tych wad nie wiem ile mam, bo nie liczyłem, ale też mam zalety, także powinniśmy patrzeć pierw na siebie, pierw siebie oceniać, a potem innych. Nie oceniajmy książki po okładce tylko dlatego, bo jest brzydka, bo nic ciekawego nie ma. Tak samo człowieka ludzie oceniają po okładce, a na przykład brzydki człowiek, nieładny człowiek może mieć więcej rozumu, większy światopogląd na rzeczywistość niż osoba, która jest ładna, uważa się za modela, modelkę, wstawia te swoje zdjęcia na Instagrama i ma więcej lajków, więcej superek i tych innych pierdółek niż osoba przeciętna, która jest mniej ładna, mniej popularna. Ale czy ta osoba, która jest popularna i ładna, to ma coś w mózgu? Nie, nie ma. Po prostu twierdzi, że jest najmądrzejsza, a tak naprawdę w rzeczywistości w świecie realnym nic nie powie, bo to będzie za przeproszeniem taka pizdeczka, że tak powiem, i nic nie będzie mogła powiedzieć, tylko się będzie wybijać na TikToku, na Instagramie czy też na YouTubie, tak? A w życiu realnym, face to face, stanie ci taka dziewczyna czy taki chłopak i co? I gówno powie. Bo nic nie będzie miał do powiedzenia. Wszystko jest kreowane w internecie, tak? Ja te filmiki robię tylko dlatego, żeby się podzielić z różnymi osobami spostrzeżeniami na tematy różnego rodzaju. Choć wiem, że co niektórzy ludzie twierdzą, że moje filmiki są głupie, niemądre, nieinteligentne. Ale ja powiem szczerze, ja też robię błędy, też popełniam błędy, ale ja się na nich uczę, tak? I nie wytykam każdemu błędów na tyle, ile można wytykać. Po prostu powiem, hej kolego, koleżanko, źle to robisz. Nie tak to powinieneś, powinnaś zrobić.
Chodź, pomogę ci, żeby tam coś porobić czy coś. A nie się śmieje tak jak inni się śmieją z niektórych osób, na przykład ze mnie się śmieją, że jestem taki owaki, tak? A ciekawe, czy jeżeli w tej osobie, u tej osoby w rodzinie może się też urodzić osoba niepełnosprawna, to zobaczymy, jak ta osoba niepełnosprawna będzie się czuła, jak z niej będą się śmiać. Jak tej bliskie osoby tej osoby niepełnosprawnej będą reagować. Czy też będą chować głowę w piasek? Na pewno nie. Będą walczyć o dobre imię tej osoby, tak? Dlatego, moi drodzy, nie warto szydzić z osób, które są LGBT czy też niepełnosprawne, bo każdy z nas, nawet osoba zdrowa jest niepełnosprawna, choć niezdiagnozowana, tak? Każdy z wiekiem potrzebuje miłości, przyjaźni, akceptacji, zrozumienia, wsparcia, szacunku, tolerancji. I chodzi o to, że ten filmik powstał dlatego, iż po prostu musiałem się komuś wygadać, wyżalić, że tak powiem. To nie jest żal post, ani żal filmik, tylko po prostu chciałbym powiedzieć, że ostatnio właśnie przez to, co teraz powiedziałem, czuję się dyskryminowany, nieakceptowany, nielubiany, postrzegany inaczej, że jakiś wariat, czy jakiś debil, czy coś. Po prostu niektórzy ludzie zdrowi, w cudzysłowie zdrowi, oceniają mnie po wyglądzie, zamiast mnie poznać i tak dalej. To jest takie wkurwiające, że tak powiem. No niestety, nie mówiąc szczerze, też bym po prostu czuł się urażony, tak czuję się urażony, bo cały czas mnie ta sytuacja męczy z panią doktor, która mnie obraziła, że jestem niepełnosprawny, bo się nie nadaję do osób zdrowych, bo jestem upośledzony i takie tam, tak. To jest takie wkurwiające, że pani ordynator oddziału dziennego na Traugutta oceniła mnie z powodu tego, że jestem taki owaki, tak? A ciekawe, czy jakby się u tej pani, czy u kogoś innego urodziło dziecko, czy była osoba pełnosprawna, a nagle w ciągu chwili stała się osobą niepełnosprawną. To ciekawe, jakby się ta pani czuła, czy kto inny się czuł, jakby tą daną osobę obrażano. Też pewnie byłaby smutna, też by była rozżalona i tym podobne. Dlatego ostatnio mam żal do osób zdrowych, że co niektóre osoby zdrowe oceniają mnie po tym, że jestem niepełnosprawny i nie nadaję się do niczego, że nie nadaję się do osób zdrowych, do społeczeństwa i tak dalej. To jest takie, jakby to powiedzieć, przykre i smutne zarazem, no ale co ja zrobię, jak nic nie zrobię? No trudno.
To by było w tym temacie w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i oczywiście zostawcie subskrypcję. A to jest, moi drodzy, jeszcze nie koniec, bo dalsza część filmiku będzie już za chwilę. Zostańcie do końca tego filmiku. Ja się z Wami żegnam. Zachęcam Was do zostawienia superki na Instagramie, serduszka i komentarza pod filmikami. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Na razie, cześć!
Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym vlogu porozmawiamy sobie tak na spontanie, oczywiście w plenerze. A o czym sobie porozmawiamy, to już się za chwilę dowiecie. U mnie wszystko w porządku, ja mam się bardzo dobrze. Jeżeli ten filmik Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę oraz zostaw komentarz. Komentarze mile widziane. Oczywiście komentarze, które nie są wulgarne, są mile widziane, a te, które będą wulgarne, zostaną zablokowane. Także, moi drodzy, zapraszam Was na spacer. Krótki, może i długi. Zobaczymy, ile mi to zajmie. Życzę Wam wszystkim miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Także zapraszam. Przerażające, jak jedna osoba może sprawić, że już nigdy nikomu nie zaufasz. Najpiękniejsze jest to, co możesz dać innym za darmo. Miłość, ciepło, dobroć, życzliwy szacunek i piękną przyjaźń. Nadejdzie w życiu taki dzień, kiedy niektóre osoby pożałują, że tak źle potraktowały ciebie. Moją zaletą jest dobre serce, a wadą jest to, że zbyt często jest dobre dla nieodpowiednich ludzi. Karma wraca za przykre słowa, za spowodowanie łez, za brak szacunku, za ignorancję, za wszystko, co spowodowało ból w sercu, to wszystko kiedyś wróci do tego, co tak krzywdzi innych. Życzę Ci, aby w Twoim życiu zawsze byli ludzie, z którymi możesz dzielić chleb, serce i czas. Każdy człowiek ma swoją historię i powód, dlaczego jest taki, a nie inny. Więc pomyśl o tym, zanim kogoś osądzisz. No, więc tak, moi drodzy, pozdrawiam serdecznie. Wyjątkowych ludzi nigdy się nie zapomina. Jeśli zapomnisz, że jestem, pamiętaj, że byłem. Bo jak ktoś cię zrani, coś w tobie pęka. Wszystko jest inne, już inaczej patrzysz na słońce. Boisz się zaufać komukolwiek. Pojawia się strach przed kolejnym zranieniem. Nie umiesz pokochać na nowo. Nie umiesz już żyć. Najgorsze jest to, że wyniszczyli mnie ludzie, których nigdy bym o to nie podejrzewał.
Moja przyjaźń jest za darmo, ale za moje zaufanie trzeba sobie zapracować. Nie bierz winy na siebie za to, że ktoś nie potrafi docenić ciebie. Człowiek może ci powiedzieć miliony pięknych słów, ale kiedy patrzysz na jego zachowanie, dostajesz wszystkie odpowiedzi. Ktoś, kto karmi innych kłamstwem, udławi się smakiem prawdy, prędzej czy później. Jeśli obok ciebie jest dobra osoba, dbaj o nią. Dobrzy ludzie to nie autobusy. Następny nie przyjedzie za 10 minut. Życie uczy nas pokory, miłości, cierpliwości, ludzie zaś uczą nas rozumu. Wiesz, dlaczego najlepsi ludzie cierpią? Dlatego, że zawsze są do dyspozycji innych, gotowi pomóc i wesprzeć, nie prosząc o nic w zamian, a tego nie docenia nikt. Życie człowieka jest jak walizka. Wyrzucamy do niej różne rzeczy. Z czasem zapominamy, co znajduje się na dnie. Może się zdarzyć, że nosimy tam coś, co sprawia, że nasz bagaż staje się ciężki, a my bezmyślnie ciągniemy go ze sobą, męcząc się przy tym okropnie. Może warto czasem zajrzeć, posprzątać i wyrzucić to, co niepotrzebne. Czasem można nawet znaleźć coś wartościowego. No i zawsze można dowiedzieć się czegoś o sobie oraz wyciągnąć wnioski. Czasami jeden moment jest w stanie nas złamać. Tak jeden pierdolony moment. Najgorsze jest to, że wyniszczyli mnie ludzie, których nigdy bym o to nie podejrzewał. Każdy dzień i każda chwila, wszystko to, co nas otacza. Człowiek, który nas umila, każda nasza ciężka praca, każda droga i wyzwanie, każdy smutek oraz łzy, pasja, pogląd, przekonanie, dobre noce i złe sny, każdy oddech i spojrzenie, czuły dotyk, sercebicie, każdy uśmiech i wątpienia i zwątpienia pokazują, czym jest życie. Także moi drodzy, dziękuję za miłe słowa, no i życzę wam wszystkim to, co najlepsze. Trzymajcie się. Pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję. Pozdrawiam, sayonara, ziomy i ziomale. Nigdy nie będę walczył o czyjeś towarzystwo. Jak ktoś chce i mu zależy, to będzie obok. Pozdrawiam. Jeśli mnie ignorujesz, ja ignoruję ciebie. Jeśli się nie starasz, dlaczego ja mam się starać? To robić, się starać po prostu. Nie muszę się starać. Jak ktoś nie chce się ze mną się trzymać, to trudno. Droga wolna, proszę bardzo. Pozdrawiam.
Szczęście jest mieć kogoś, kto bez względu na wszystko siądzie obok ciebie, złapie cię za rękę i powie: pamiętaj, zawsze możesz na mnie liczyć, w każdej chwili, o każdej porze dnia i nocy. Najłatwiej wykorzystać tego, kto ufa, bo dobre serce jest ślepe na ludzkie wady. Jeśli ktoś nie biegnie za tobą, gdy odchodzisz, to idź dalej. Nie masz powodu, aby zostać. Nie w każdej muszli znajdziesz perłę, tak jak nie w każdym człowieku znajdziesz dobre serce. Gdyby komuś naprawdę na tobie zależało, to samemu zrobiłby wszystko, żeby być przy tobie. Bo w życiu tak bywa, ludzie dotąd cię szanują, póki czegoś potrzebują. Żyj swoim życiem dla własnego szczęścia i satysfakcji. Nie zmieniaj się w marionetkę uszytą z ludzkich upodobań, bo na końcu to ty masz powiedzieć: to było moje życie. Moje życie, moje sprawy. Pozdrawiam.